Pokaż widzom, co ci się tutaj stało z kaskiem.
No, rozwarstwił się. Jak to jest zrobione?
Ja pierdolę.
Możecie Z czego składa się kask?
No jakbyście się zastanawiali, jakie jest macie bezpieczeństwo tutaj wynajmując yy, skuter i jakie kaski dostajecie.
Ej, dramat.
Siemano wszystkim, z tej strony ekipa Ananas Czas. Witamy Was na naszym kanale, gdzie przedstawiamy kolejne przygody z naszej miesięcznej podróży po Wietnamie. Dzisiaj w wątpliwej jakości kaskach będziemy pokonywać uliczki Hue, pokażemy Wam, jak wyglądał i ile kosztował nasz nocleg, dostaniemy się skuterem aż nad ocean oraz pokażemy Wam jedno z najpiękniejszych i najlepiej zachowanych miejsc kultu religijnego w Wietnamie. Zaczynamy!
piętnaście minut przed odjazdem i jeszcze udało mi się złapać jeden bardzo lokalny napój tym razem.
Tak.
E, salty coffee. Nie, absolutnie nie wiedziałam, czego się spodziewać. Po prostu weszliśmy do kawiarni i stwierdziłam, to zamawiam. A okazało się, że dostałam kawę, która e, tutaj widać, że już jest wymieszana z mlekiem skondensowanym, ale na górze chyba jest warstwa jogurtu, która właśnie jest słona, w sensie z solą. E, zaraz spróbuję. Zobaczymy.
Tak, Iza ma dzisiaj dużą potrzebę odkrywania lokalnych smakołyków. Ja y, czarną piję. Przed chwilą zjadłem smakołyk.
Mm. To jest taki,
Wygląda bosko.
to jest taki ubity jogurcik. Taki jak chmureczka. Pyszne, fajne jest to, ten miks smaków słodkiego i słonego. Try it. Tylko weź tak od góry właśnie, trochę tego wciągnij i trochę tego na dole.
Jakbyś mi nie powiedziała, że jest solona, to bym nie powiedział. Ale jest bardzo dobra.
Okej. Ej, słuchajcie, ja wiem, że nie chcecie tego robić, bo te kawy pewnie będą podawane przepięknie wyglądające, warstwowo i tak dalej, ale to trzeba wymieszać! Tak myślałam na początku, ale no nie chciałam tego robić. Myślałam, że jakoś ujdzie, ale to trzeba wymieszać.
Kurwa, dobre to jest.
Mm.
To jest dobre.
Ej, pycha!
To jest naprawdę bardzo dobre.
Mówiłam tą kawę z jajkiem, że była dobra, bo była dobra, ale to jest po prostu pycha. Ja będę to piła teraz.
No tylko tutaj jest.
Mm. Chyba nie, ale pyszka.
Soli dodawali do każdej kawy. Korzystając z tego, że Hue znajduje się tylko piętnaście kilometrów od Morza Południowochińskiego, a my nie możemy wysiedzieć ani chwili bez dostępu do wody, postanawiamy się tam przejechać. A na miejscu zastajemy spokojne, bezludne plaże i lokalnego rybaka, który naprawiał swoje sieci. Co?
Nie widać tej sieci, albo nie widać pana.
Pan trzyma sieci. Is that for your fish? Fish. To jest ogromne. Dziurawa.
Może z tamtej strony byś nagrał.
Co?
Może byś nagrał z tamtej strony.
Pan tutaj zszywa sieć. I'm just checking how, how you do it. How you do it.
Ej, przyjechaliśmy sobie na taki e, cypelek na plażę. Zaznaczymy wam na mapie, gdzie to jest, bo te nazwy są dla nas bardzo ciężkie do ogarnięcia.
Krzycz! Jest tutaj jak nad polskim morzem!
No i tak nam przypomina to polskie morze. I, i kolor piasku, i generalnie szerokość plaż, i kolor wody, i temperatura wody. Ej, wiecie, jak jest zimno tutaj. Serio. Eee, przyjechaliśmy na taki cypelek, który na mapie wyglądał trochę jak Hel.
Tak. I jest tu jak na Helu.
I miałam nadzieję, że byłoby to jak na Helu.
Tak?
Nie jest, ale plaża generalnie sama w sobie przypomina trochę polską. I temperatura wody przypomina polską. Chłodno jest.
Tak, to jest plaża przy Hue. Przyjechaliśmy skuterem, pół godzinki nam to zajęło. Nic nie słyszycie, bo strasznie wieje. Ale nasz mikrofon jest chujowy i nie działa.
No, niestety. Ale patrzcie. Ulubione zajęcie Maćka na plaży. No zaprezentuj!
No duma, nie?
Nie słyszę?
Duma. Wystawiają swoje flagi przed dom.
No, komuna. Dojechaliśmy do takiego construction site.
No, a chcieliśmy jechać na plażę.
Chcieliśmy jechać na viewpoint, a jesteśmy na two point.
No, budują most z tyłu.
To właśnie tam mi Iza kazała jechać.
No, dojechaliśmy.
Urwanego mostu. Tutaj kolejny przykład tego, jak mimo trzydziestostopniowego upału wygląda ochrona przed słońcem w Azji. Nawet osoba jadąca z tyłu na rowerze jest ubrana od dołu do góry.
Wolno.
Zobacz, okrągłe. Widziałeś kiedyś okrągłe?
Nie.
Kamionkę? Trafiliśmy na jakiś lokalny cmentarz przy polu ryżowym.
Jezu, jest ogromny. Tam z tyłu widać.
No to się ciągnie tutaj po prostu wzdłuż.
Jeszcze próbę no.
U, a tu z, z wężami. Zobaczcie, jaka część jest okrągła. Nawet jak są kwadratowe, to w środku są okrągłe takie kwiaty lotosu.
No Maciek wpadł na to i w sumie się z tym zgadzam, że możliwe, że to jest na kształt y, kwiatu lotosu.
Czyli narodowego kwiata, tak?
Symbolu. Tak. No ale pochodzi on z religii, nie? Więc miałoby to sens.
Ale fajnie są w połowie jeszcze jeden, a w połowie już mają tyle.
Pokaż widzom, co ci się tutaj stało z kaskiem.
No, rozwarstwił się. Jak to jest zrobione?
Ja pierdolę.
Możecie...
No jakbyście się zastanawiali, jakie jest, macie bezpieczeństwo tutaj wynajmując yy, skuter i jakie kaski dostajecie, to
Z czego składa się kask? Ej, dramat. No, jeszcze nie ma regulacji tej paska, więc...
tak. Jedyną gwarancją, jaką ten kask daje, to to, że prędko dostaniecie się do zaświatów. Jak już, jak już będziecie mieli wypadek.
Ej, ale nie rób tak, bo...
Witamy na największym markecie w centralnym Wietnamie. Nagramy wam trochę scen ze skutera. Ale jaja. Jedź, kurwa. Wafelki se kupiłem. A co?
Ryżowe. Z czym? Z sezamem?
Nie wiem. Dobre jest. Z czarnuchą może.
Może z czerwonym. Drogi widzu, pamiętaj, aby zasubskrybować nasz kanał, żeby być na bieżąco z dodawanymi filmami. Zachęcamy też, abyś odwiedził naszego Instagrama, gdzie znajdziesz wiele praktycznych porad oraz migawek z podróży. To tyle, wracamy do filmu. Zamówiłam lokalne danie, Bun Bo Hue, czyli wariacja na temat zupy z kluskami. W porównaniu do pho, ta właśnie ma kluski raczej takie okrągłe i małe, a nie płaskie. Wołowinka zielska, podobno troszkę ostrzejsza niż, yy, niż pho. No i trochę bardziej aromatyczna ma być. Więc sprawdzimy. Więc próbowanie tej zupy było dla mnie dość e, mocnym i ważnym przeżyciem, bo oryginalna zupa jest e, przyrządzana razem z takimi kawałkami Um, krwi świńskiej. W sensie ta krew jest gotowana i z tego tworzą się one
Koagulaty jakieś.
koagulaty, które dodaje się do tej zupy. Więc tak naprawdę nie wiedziałam, co dostanę i co zamówię. Wydaje mi się, że w tym nie ma. Nie widzę nic, co mogłoby to przypominać. Więc chyba spoko. No nie wiem, podobno się mówi, że jak się nie spróbuje z tą krwią, no to tak jakby się nie próbowało tej zupy. Ja chyba się cieszę, że jednak, że tego nie mam. Generalnie wywar sam w sobie jest bardzo intensywno-mięsny. Wydaje mi się, że mieszany wołowo-wieprzowy. Jest mięsko w środku, więc spoko. Ale ma taki właśnie posmak na końcu lekko słodki. Nie wiem, z czego on pochodzi, więc cała zupa w smaku jest słono-słodka. E, całkiem spoko. Myślałam, że będzie trochę bardziej... E, że będzie trochę bardziej spicy, czyli pikantna. Myślałam, że trochę będzie bardziej pikantna. Nie jest w ogóle pikantna, więc pikantności dodam sobie zaraz sama, bo jakieś przyprawy stoją z boku. Mm. No ale no, cieszę się, że spróbowałam, ale to chyba nie powtórzę.
Zanim jeszcze opuścimy Hue, pokażemy Wam pewne miejsce warte uwagi. Położona na północnym brzegu rzeki Perfumowej, pięć kilometrów od miasta Hue, pagoda Tien Mu jest jednym z najpiękniejszych i najlepiej zachowanych miejsc kultu religijnego w Wietnamie. Nazwa pagody pochodzi z legendy. Dawno temu na wzgórzu, na którym obecnie stoi pagoda, pojawiła się stara kobieta znana jako Tien Mu, dosłownie niebiańska pani. Powiedziała miejscowej ludności, że pewnego dnia przybędzie król i zbuduje świątynię buddyjską dla pomyślności kraju. Kolejne budowy i renowacje zostały wykonane w kolejnych stuleciach, a wieża stojąca przy wejściu do kompleksu została zbudowana w tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym roku przez cesarza Thieu Tri. Wieża ma siedem poziomów, dwadzieścia jeden metrów wysokości i jest najwyższą tego typu konstrukcją w Wietnamie. Zapraszamy do środka. Widzę, że pan ma zapas wody tutaj.
Jezus, tyloma rzeczami muszę się z wami podzielić. No, więc y, jedziemy już teraz do Da Nang, ale nie kupiliśmy sobie żadnych biletów, no bo to tylko tam dwie godziny drogi i widzieliśmy w internecie, że co piętnaście minut jeżdżą autobusy. To też nie wiedzieliśmy, o której będziemy jechać, nic nie kupowaliśmy i przyszliśmy do naszego hostelu z powrotem zabrać bagaże. No i e, gość, w ogóle mega miły, e, polecimy wam ten nocleg. Zapytał się nas właśnie, jak mamy się zamiar dostać na... Nie, to my się zapytaliśmy, skąd odjeżdżają, z jakiego, z którego e, przystanku autobusowego odjeżdżają te busy. I on nam pokazał, że to tam pięć kilometrów stąd, ale powiedział właśnie, że, że może chcemy jechać taką, to się nazywa tutaj limuz-, limuzin, ale to nie jest limuzyna, tylko taki po prostu wygodny autobus z mniejszą ilością ludzi w środku. I czy, czy to nie będzie lepsze, bo przyjedzie tutaj nas odebrać z hotelu i podwiezie nas pod hotel w Da Nang, więc będzie po prostu wygodniej. I powiedział, że załatwi to za dwieście tysięcy dongów od osoby. No i załatwił, za piętnaście minut przyjeżdża po nas tutaj e, autobus. Zobaczymy jaki. Jest taniej niż w internecie, nie? W sensie te bilety były po około pięćdziesiąt złotych, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt.
Te, te bilety już były coś za drogie, wydaje mi się.
No właśnie, one w internecie były drogie, więc nie wiemy, jaka jest prawdziwa ich cena, jakbyśmy tam poszli na przystanek. Ale w internecie były po około czterdzieści pięć pięćdziesiąt złotych, a dwieście tysięcy dongów, no to jest ile? trzydzieści złotych? Spoko, pytajcie, pytajcie. To całe miejsce w ogóle ma jeden motyw przewodni i jest zrobione z bambusa. Tu bambus.
Bambus w naturalnym środowisku.
<laughs> No i w pokojach też tak jest. Nie wiem, czy jeszcze uda nam się nagrać. E, łóżka i całe, wszystkie meble są zrobione z bambusa. Patrzcie.
Tak wygląda pokój. Wielkie łoże. Tak jak widzicie, tak jak Iza mówiła, wszystko jest w bambusie. No co tu więcej powiedzieć, po prostu ładny nocleg w Wietnamie, nie? Czasem można trafić naprawdę średnio. A tutaj jest czyściutko, ładniutko, ręczniczki, klimka. Pięknie.
A jeszcze, no my chcieliśmy wyjechać trochę później, ale ten sam pan w hostelu proponował nam wyjazd o ósmej rano, dojazd o czternastej do Da Nang, ale po drodze, żeby zobaczyć, zahaczyć o cztery takie krajobrazowe punkty, które są bardzo ważne na, właśnie na tym wybrzeżu, w tej części wybrzeża. Więc to też by była fajna opcja, gdybyśmy nie chcieli spędzić tutaj jeszcze poranka.
Jesteśmy już.
No, siedzimy już w aucie. Nie nazwalibyśmy tego limuzyną na pewno. No ale jest po prostu jest to duże siedmioosobowe auto. No i spoko, no będzie całkiem wygodnie. No bo przyjechał, przyjechał piętnaście minut później niż e, miał przyjechać.
Wanik.
Ale wciąż czekali, czekaliśmy sobie w hotelu z herbatką zimną, którą, zieloną herbatką, którą cały czas nam dolewał właściciel, więc nie narzekamy. Słyszymy się z Da Nang.
Dzięki wielkie za zostanie z nami do samego końca. Stałych i nowych widzów prosimy o kredyt zaufania w postaci łapy w górę i subskrypcji, a my widzimy się już za tydzień z kolejnym odcinkiem wietnamskiej przygody, tym razem z nadmorskiego Da Nang. A na nas już czas. Cześć!